Cześć wszystkim. Chciałem dzisiaj pokazać, słuchajcie, składaną ramkę tej tablicy, którą mamy do wszystkich modeli C F Moto. Oczywiście każdy ma tam inną, te z tyłu mocowanie, więc trzeba gdzieś tam przyciąć tą, tą ramkę. Na poprzednim filmie, jak zobaczycie osiemset pięćdziesiąt, zobaczcie, jak to wygląda, taki sposób. A tu na przykład sześć dwa pięć możecie taki sposób zrobić, zobaczcie. I teraz e, ktoś mi powie, bo policja coś tam, coś tam. A teraz tak, możesz, możecie powiedzieć policji, że tablica rejestracyjna wam przeszkadza w podłączeniu pod przyczepkę przecież gniazda, tak? Więc po to wam ten uchwyt jest, yy, który powoduje, że jest możliwość składania tej tablicy rejestracyjnej, tak? Żebyście co chwili, co chwilę nie e, wyjmowali tej tablicy e, i odkręcali i chowali do, do kufra, tylko po to macie ten właśnie uchwyt, żeby móc chować i możecie podłączyć, prawda, gniazdo przyczepki i podczepić przyczepkę, prawda? I możecie wtedy delikatnie sobie obniżyć i policja nie powinna nic wam z tego, z, z tego właśnie patentu wam coś zrobić. Ale oczywiście różnie bywa u nas w kraju, także tak wygląda patent na chowanie tablicy w sześćset dwadzieścia pięć w drugą stronę, czyli jak widzicie w tą stronę idzie. Nie tam się chowa, tylko w tą, bo niestety tu jest inaczej w ogóle skonstruowana rama, więc możliwość jest tylko w tą stronę. I w sumie powiem wam, że fajnie, bo dzięki temu pyk, podłączacie sobie gniazdo przyczepki, przyczepkę i jedziecie. Także tak wygląda składana ramka w C F Moto sześćset dwadzieścia pięć. Jeśli jesteście zainteresowani, to piszcie. Ramka, tak jak mówię, pasuje do wszystkich C F Moto. Kwestia trochę kreatywności i docięcia ewentualnie czasami kawałka metalu. Także